Powracamy do kontrowersji wokół świdnickich terenów działkowych. Zarzewiem wymiany stanowisk było czerwcowe spotkanie Alicji Synowskiej, wicestarosty świdnickiej i Bolesława Marciniszyna, radnego powiatowego z Działkowiczami. Po tym spotkaniu swe stanowisko listownie zaprezentował Wojciech Murdzek, prezydent Świdnicy. Do tego z kolei odniósł się Marian Rosiński, prezes Rodzinnych Ogrodów Działkowych Ś W P. Do całości zaś wypowiedzi w tym programie odnosi się także Ireneusz Pałac, zastępca prezydenta. Zarówno w poprzednich materiałach, jak i w tym koncentrujemy się na terenach działkowych w obrębie ulicy Leśnej.
W tym miejscu tutaj jest skrzyżowanie z Wałbrzyską ulicą. W tym miejscu mamy latawiec.
Pan prezydent Wojciech Murdzek komentuje e, moje słowa, które wypowiedziałam na tym spotkaniu. Nie był na tym spotkaniu, więc nie może stwierdzić, co było mówione.
Odnosiliśmy się wyłącznie do tych treści, które media przynosiły, między innymi w materiale Państwa telewizji były wprost wypowiedzi pani Alicji Synowskiej, tylko o tym mówimy. No, chyba że pani Alicja Synowska wycofuje się ze stwierdzeń wygłoszonych, no to wtedy możemy potraktować to jako nieporozumienie, ale wydaje mi się, że podtrzymuje w całości wszystkie zdania, które wypowiadała na spotkaniu.
Najwięcej emocji wzbudza droga zaznaczona w planie zagospodarowania przestrzennego, przecinająca tereny działkowe.
Rzeczywiście plan zagospodarowania przestrzennego ulicy Leśnej mówi o poprowadzeniu drogi tędy. Droga ta była w planach miejskich od siedemdziesiątego czwartego roku, także pan Bolesław Marciniszyn, gdy był prezydentem, przewidział w planie poprowadzenie jej właśnie w bardzo podobny sposób, czyli poprzez ogrody działkowe. Ale dzisiaj ona jest w stanie takim, że w sposób najmniej dolegliwy dla ogrodów przechodzi przez ich teren. Funkcją tej drogi jest połączenie północnej dzielnicy Osiedla Młodych z rejonem Latawca.
Ten teren, bardzo zwarty, trzydziestohektarowy, ogrodów działkowych, bardzo dobrze wyposażony w infrastrukturę, z wielkimi tradycjami, został nagle przedzielony tą drogą. Co ta droga robi? Bo przede wszystkim spowodowała wielki konflikt społeczny i nadal na tym tle ten konflikt występuje. Po drugie, bliskie sąsiedztwo ze szpitalem Latawiec. To jest dosłownie trzydzieści metrów od szpitala. Czy tam powinna przebiegać droga? Moim zdaniem nie.
Jasno powiedzieliśmy, uchwalając plan, że ta droga powstanie wyłącznie wtedy, kiedy wzrost ruchu nastąpi do tego stopnia, że dotychczasowe możliwości przejazdy, przejazdu czy ulicą Wschodnią, czy Armii Krajowej będą po prostu niemożliwe. Czyli ta droga powstanie tylko wtedy, kiedy będą ku temu przesłanki. Ale jeśli powstanie, to ona będzie skracała odległość przejazdu między osiedlem a okolicami Latawca i tutaj dzielnicami dalej położonymi, właśnie mniej więcej po tym prowizorycznie zaznaczonym śladzie.
Chwili pojawił się nowy projekt, który będzie zrealizowany przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych lub Wojewódzki Zarząd Dróg, który będzie łączył drogę Świdnica-Modliszów w pobliżu przez Witoszów, gdzieś obok niego, i będzie trafiało na to rondo, ta droga, na to rondo za Słotwiną. I co się wtedy stanie, proszę Państwa? Wtedy cały ruch ciężkich pojazdów i w ogóle wszystkich innych pojazdów będzie możliwy po zachodniej stronie bez większych problemów.
No to ja proszę, zwróci-, chciałem zwrócić uwagę, jak wtedy ruch się będzie odbywał. Mieszkańcy osiedla Młodych nie pojadą taką drogą, tylko stąd wyruszą w drogę przez całą Słotwinę do jednego węzła na obwodnicy, do drugiego, potem drogą przez pola, które jeszcze nie ma, do ulicy Wałbrzyskiej, powyżej ulicy Słowiańskiej, do tego węzła, potem ulicą Wałbrzyską do ulicy Korczaka, potem ulicę Korczaka, potem kawałek Leśną i już będą. Yy, powiedzieć.
Zastępca prezydenta zwraca uwagę na wniosek starostwa, jaki został złożony do Urzędu Miejskiego w Świdnicy, kiedy plan był projektowany.
Otóż mam przed sobą wniosek, jaki przy tworzeniu tego planu ulicy Leśnej złożył powiat świdnicki. W tym planie jest sformułowany wniosek, aby drogę, o której mówimy, na odcinku między szpitalem Latawiec a ulicą Wałbrzyską przeprowadzić. W związku z tym wykorzystuje się drogę przewidzianą od dawna na tym odcinku w planach powiatu, dlatego że teren Latawca nie jest w pełni wykorzystany i powiat słusznie zamierza pozostałą niewykorzystywaną część przeznaczyć na usługi. Ale idąc dalej, mam przed sobą wniosek powiatu świdnickiego, który to wniosek mówi o tym, że za teren zajęty właśnie pod tą drogę i przejęty przez miasto ze względu na ustalenia planu, powiat żąda od nas odszkodowania w wysokości ponad pół miliona złotych.
O której konkretnie drodze teraz pan mówi?
O tej drodze, która jest częścią drogi przez nas projektowanej, którą tą drogę pani Alicja Synowska uznaje za niewłaściwą, niepotrzebną.
Że po prostu zmienię ten plan zagospodarowania przestrzennego i tej drogi po prostu tutaj nie będzie.
No moim zdaniem świadczy to jednak o pewnym chaosie myślowym, który zakradł się tutaj w rozważania dotyczące tego planu.
Droga, zaprojektowana droga przecina wprost wielki zwarty obszar działek. I po co to robi? Po to, żeby później e, przeznaczyć to na budownictwo i sprzedawać te działki. Nikt nie jest głupi, wie, na czym sprawa polega.
Marian Rosiński, prezes Ogrodu Świb, powołuje się na obietnice złożone na piśmie przez prezydenta Wojciecha Murdzka.
Na piśmie mamy, że nie będzie <clears throat> inicjował, występował z jakąkolwiek inicjatywą, ani głosował na temat zlikwidowania ogrodów działkowych.
Pan Rosiński powołuje się na dokument, który podpisał prezydent i radni Wspólnoty Samorządowej w dwa tysiące dziesiątym roku. Wtedy procedowano nad planem Leśnej i właśnie pan Rosiński wraz z innymi działaczami wywołali taką frustrację i poczucie lęku ze strony działkowców i wywarli presję na większość rady, aby w tamtym kształcie planu nie przyjmować. Natomiast warto odwołać się do szczegółów tego dokumentu, bo on brzmi w ten sposób, że w przypadku uchwalenia przez Radę Miejską planu właśnie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie będą prowadzone żadne działania mające na celu likwidację ogrodów działkowych przy planie ulicy Leśnej. W związku z tym jest tak, że po pierwsze ci działacze działkowi, którzy niepotrzebnie wprowadzali w błąd swoich członków, nie dotrzymali słowa, bo ten plan nie został wtedy uchwalony. W związku z tym można powiedzieć, że żadnych zobowiązań wobec akurat grupy tych krzykliwych działaczy nie mamy. Ale prezydent jest lojalny wobec działkowców, a nie działaczy, którzy są motywowani różnymi względami. I w związku z tym rzeczywiście od dwa tysiące dziesiątego roku nie są inicjowane żadne kroki mające na celu ograniczanie liczby ogrodów działkowych.
W tej chwili ponad połowę ogrodów z dwustu szesnastu hektarów, ponad połowę hektarów już jest zajęte w planie przestrzennego zagospodarowania i narysowane mamy to na czerwono.
To, o czym mówi pan Rosiński, że spora część terenów ogrodów działkowych w planach zagospodarowania przestrzennego ma inne funkcje, to jest prawda, ale taki zapis nic nie znaczy. Te plany, gdzie były właśnie tego rodzaju zapisy, powstawały zanim uchwalaliśmy plan Leśnej. W związku z tym nie można podać żadnego przykładu realnych działań, które zmierzają do uszczuplenia ilości ogrodów.
Został sprzedany teren boiska sportowego tutaj koło Intermarché po to tylko, żeby wybudować dwa ronda i zająć ogród działkowy Ś F U P u, to jest ogród numer dwa, prawie sześć hektarów pod budownictwo i jeden zero dziewięć hektara ogrodu numer pięć pod y, usługi y, marketowe.
Jest to całkowita nieprawda. Owszem, miasto dosprzedało prywatnemu właścicielowi teren, bo część on już posiadał we władaniu, odkupił go od prywatnych osób, w rejonie tak zwanego boiska słotwińskiego. Natomiast zgodnie z planem i zgodnie z zamierzeniami tego inwestora, zasięg jego realizacji będzie dotyczył wyłącznie terenów, które dzisiaj posiada. W żaden sposób nie zagraża to istnieniu działek, nie ma żadnego powodu, aby urbanizacja szła dalej i tutaj po prostu jakby obawy są kompletnie bezpodstawne i nie wiem, z jakiego powodu kolportowane wśród działkowców.
Pan Marian Rosiński podnosi także problem nierównego traktowania ogrodów działkowych, skłócania ich choćby poprzez fakt niekierowania do wszystkich korespondencji.
I w tym przypadku żadnego zaniechania z naszej strony nie było. Kierowaliśmy korespondencję na adres wcześniej wskazywany przez samego pana prezesa.
To nie pierwszy i pewnie nie ostatni program o problemach związanych z terenami działkowymi. Obiecuję, że telewizja Teletop Sudety postara się namówić wszystkie zainteresowane strony do jednego stołu i w jednym czasie, by raz wyjaśnić większość sporów, określić prawdy i nieprawdy, by rozsądek i równowaga były przesłanką do załatwiania spraw w mieście. Tu naprawdę chodzi o niekwestionowane dobro terenów działkowych.